Jasna strona po polsku tłumaczona na język polski z Brickside. Jak rozpoznać wszystkie problemy ze snem za pomocą nauki? Jakość naszego nocnego wypoczynku i ogólny stan zdrowia zależą od naszej podstawy podczas snu. I dlatego robimy przed pójściem spać, sprawdzimy najlepsze zalecane dla specjalistów, jak prawidłowo spać, aby zachować zdrowie. Oto kilka świetnych wiadomości. Problem z szybkim wstawaniem rano został wreszcie rozwiązany. Ból barku. Jeśli budzisz się z bólem barku, unikaj spania na boku. Zwłaszcza na bolącym ramieniu nie śpij na brzuchu, ponieważ to powoduje nierównowagę ramion. Najlepsza pozycja do spania leży na plecach, połóż pod głową cienką poduszkę ortopedyczną. Najlepiej się sprawdzi, połóż kolejną poduszkę na brzuchu i przytul ją. Teraz ramiona są w stabilnej pozycji. Jeśli nie lubisz spać na plecach, spróbuj leżeć na boku, który nie jest bolesny. Podciągnij nogi lekko w kierunku klatki piersiowej, umieść poduszkę pomiędzy kolanami i unikaj ręką do głowy, ponieważ powoduje to nienaturalną pozycję karku. Ból pleców. Jeśli masz ból pleców, musisz zachować normalną krzywiznę kręgosłupa. Materac jest zbyt miękki, czas na nowy spanie na plecach to najlepsza pozycja dla umieszczenia poduszki pod kolanami, aby pomóc przywrócić naturalne krzywizny kręgosłupa, zmniejszyć napięcie na ścięgnach. Podłóż również mały ręcznik pod dolną część pleców, aby uzyskać dodatkowe wsparcie. Jeśli pod żołądkiem umieść poduszkę na dolną część brzucha, aby że plecy nie przesuwają się do przodu. Jeśli lubisz spać na boku, najlepiej przyjąć pozycję płodową. Naciągnij nogi lekko w kierunku klatki piersiowej, utrzymując kręgosłup w pozycji nienaturalnej. Umieść małą poduszkę między kolanami. Ta podróż pomoże obciążać ból dolnej części karku. Tak, jeśli w przypadku bólu pleców podczas snu musimy podtrzymywać szyję, ogólnie najlepiej jest pod plecach z poduszką pod głową i poduszkę pod pachą. Należy starannie odbierać poduszki i wybierz poduszkę ortopedyczne lub zwijanie. Jeśli śpisz na boku, poduszka nie powinna być zbyt wysoka, nie grubsza na 6 cali. Idealnie wysokość poduszki powinna odpowiadać szerokości jednego ramienia na brzuchu. Używaj najcieńszej, jaką możesz znaleźć w tej pozycji, latać całą noc z głową przykręconą na bok. Chrapanie u nieznajomego szyi. Oto kilka przydatnych wskazówek, jak należy powstrzymać nieprzyjemność. Unikaj spania na swoim i z powrotem tej pozycji tkania, a język opada do tyłu. Zwężając drogi oddechowe, wybierz poduszkę ostrożnie, zbyt miękkie poduszki mogą spowodować śmierć Packarda w głowie i zwiększenie. Unieś, zapobiegaj cofaniu się języka nad tchawicą, śpij na boku z głową ułożoną w naturalnej pozycji. Nic nie będzie ograniczać przepływu powietrza. Napady. Nie zapomnij ćwiczyć mięśni języka i gardła, pomaga je wzmocnić i zredukować chrapanie.
Skurcze nóg to zwykle nagłe skurcze lub napięcie mięśni łydek, stóp lub ud. Prawie 80% osób cierpi na ten problem, niezależnie od wieku. Nocne skurcze nóg są najczęściej związane z jakąś chorobą, uszkodzenia nerwy, brak mikroelementów hamujących skurcze nóg, rozciągnięcie i wzmocnienie mięśni łydek. Również spróbuję jogi lub rysowanie nóg. Pamiętaj, że powinieneś regularnie ćwiczyć, aby osiągnąć dobre wyniki. Powoduje zgagę i ból nóg. Jeśli cierpisz na częste zgagi, leżenie na lewym boku podczas snu, pozycja do spania po lewej stronie zapobiegają cofaniu się treści żołądka do przełyku, co zapobiega zgadze. Jeśli masz bóle nóg w nocy, użyj poduszki z rolki lub w nogach łóżka użyj nogi podniesione podczas krew nagromadzona na nogach będzie i dół, poczujesz się lepiej. Również spróbuj pomasować lub lekko nogi przed pójściem spać i unikaj skorzystania kofeiny przynajmniej 6 godzin przed snem. I komputery przed pójściem spać. Może to być trudne, ale powinno to mieć wpływ na nasze cykle snu i budzenia. Po drugie, unikaj spożywania kofeiny filtrująca kawa, napoje energetyczne, napoje gazowane, czarna herbata lub czekolada co najmniej 6 godzin przed pójściem spać. Trzecie, ćwiczenie rano i po południu. Ćwiczenia pomagają ujędrnić całe ciało, poprawiają krążenie krwi i znacznie szybciej zasypiają. Nie możesz spać, jeśli często budzisz się w środku nocy. Powinieneś przestać używać gadżetów przed snem, a także unikać alkoholu przed snem. Alkohol przed snem zaburza równowagę wodną w organizmie i wpływa na cykl snu. Ponadto sprawdź temperaturę w pomieszczeniu. Jaka jest idealna temperatura snu? Temperatura wynosi od 20 do 22 stopni Celsjusza. Nie można się obudzić. Wszyscy wydają się cierpieć na ten problem, ale co dziwne, bardzo łatwo to rozwiązać. Jeśli chcesz wstać wcześniej rano, wystarczy położyć się spać wcześniej wieczorem. Ustaw budzik codziennie o tej samej porze, nawet w weekendy wyniki zobaczysz w ciągu tygodnia. Pamiętaj, że zaburzenie snu mogą być spowodowane wieloma czynnikami, od zmęczenia i niewygodnych butów po problemy z układem pokarmowym lub nerwowym. Tylko lekarz może określić przyczynę problemu i doradzić właściwe leczenie. Udostępnij ten film osobom cierpiącym na bezsenność oraz znajomym i zasubskrybuj kanał, aby pozostać po jasnej stronie życia. Do zobaczenia. Cześć!